Dramat Wolności to kolejny projekt artystyczny, który powstał przy współpracy Biura Wystaw Artystycznych, Aresztu Śledczego w Kielcach oraz Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Do udziału w nim zostali zaproszeni artyści o uznanym dorobku, a także studenci uczelni artystycznych z Polski, Czech i Niemiec. Impulsem do rozpoczęcia projektów wolnościowych, które zrealizowane były wcześniej m.in. w Łęczycy, Radomiu, Nowym Wiśniczu i Krakowie, były rocznice ważnych wydarzeń związanych z najnowszą historią Polski.
No jest to rodzaj takiego szczególnego spotkania pozornie ludzi wolnych z pozornie wolności pozbawionymi, ale specjalnie używam słowa pozór, bo często ci, którzy wydaje się są wolni, są skrępowani mnóstwem przeróżnych problemów. Ci pozornie skrępowani, okazuje się, że w wielu swoich wypowiedziach, w wielu swojej aktywności wykazują dużo cech ludzi wolnych.
W ramach projektu odbyły się warsztaty plastyczne oraz filmowe, w których czynny udział brali więźniowie. W trakcie warsztatów plastycznych prowadzonych przez studentów i doktorantów krakowskiej uczelni oraz gości z zagranicy powstały prace, których tematyka nawiązywała do szeroko pojętej wolności. Były one wykonywane różnymi technikami.
Myśmy dali temat maska, praca z portretem albo z twarzą człowieka i w technice sitodruku, że to było coś takiego no, niewyjątkowego, to jest graficzna technika na pryncypu szablony, tak oni mogli tak w tym temacie się rozwinąć i zrobić szablon takiej maski i wydrukować.
Współpraca z osadzonymi zaowocowała między innymi powstaniem ogromnego, 65-metrowego muralu umieszczonego na wewnętrznej ścianie oddziału terapeutycznego aresztu.
Obrazki, które się mieszają między sobą, rzeczywiście pewną narrację mogą tworzyć. Jest to między innymi wynik moich rozważań na temat wyroczni delfickiej, Delfy, nawiązanie do architektury greckiej, jak również myślenie o Dürerze, który 500 lat temu dokładnie stworzył miedzioryt Melancholia.
Tego typu forma współpracy osadzonych i artystów jest elementem terapii i prowadzonych działań resocjalizacyjnych.
To przedsięwzięcie Dramat Wolności to jest założenie artystyczno-resocjalizacyjne, mające przede wszystkim charakter oddziaływania na skazanych. W tym projekcie do chwili obecnej uczestniczyło do 100 skazanych i to nas najbardziej cieszy, że nie tylko będą oglądać wernisaż, prace, jakie powstały w wyniku tych działań artystycznych, ale sami je tworzyli i całe to wydarzenie cieszyło się olbrzymim zainteresowaniem wśród osadzonych.
Wystawa czynna będzie w kieleckim areszcie śledczym do 5 grudnia bieżącego roku.